Wyjeżdżamy z ze świątyni Ai.
Z grobowca.
Z grobowca Ai, który jest spektakularny, a jest jeszcze lepsze to, że można przekupić tutaj strażników, żeby zrobić sobie zdjęcia. Naprawdę miejscówka jest niesamowita, ukryta w dolinie, która daje pojęcie tego, jak to kiedyś wygląda, wyglądało, jak się szukało skarbów, czy też grobów faraonów. Proszę popatrzeć, taka niesamowita droga zapierająca dech w piersiach. Gdyby Państwo skręcili teraz w prawo, jest tam droga do Doliny Królów, więc można sobie nocką tutaj przyjść i wykopać jakiegoś skarabeusza na szczęście. Wedle życzenia i gustu. Ale pewnie Państwa rozstrzelają, bo tutaj jest... E, chyba że można kogoś przekupić po prostu, no. Ale już mi się nie wydaje, wydaje mi się, że te czasy już minęły bez powrotu. Eee,
Nóż mi gdzieś.
co się co zginęło? Ja chyba będę trzymał tą rękę, żeby kamerę, żeby Państwu lepiej pokazać, jak to wygląda. Wspaniale.
A jest.
Proszę popatrzeć. Niesamowite w ogóle plenery. Niesamowita też atmosfera. Po prostu magia. Tak, tutaj w takich miejscach to właśnie można poczuć się jak prawdziwy explorer, a nie jak ktoś, kto wysiada z autokaru po to, żeby zobaczyć tylko zrekonstruowane ściany jakiegoś grobowca.
Sorry.
There's no fun. Trzeba się przebić przez ogromną falę ciepła, morze naganiaczy i nieśmiertelne słowo bakszysz, które jest wszędzie i nawet jeżeli ktoś obiecuje, że nie weźmie kasy, proszę mu nie wierzyć, bo to jest niemożliwe. Każdy chce zawsze za wszystko kasę. It's Egypt, baby.
Nic w Egipcie nie jest za darmo.
That's the way they roll it. Szczególnie jak nie ma tylu, tylu obcokrajowców jak, jak kiedyś. I po prostu jest słabo. Nie trzeba dużo mówić.
Dolina Królów.
No dobra, i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, mają Państwo już mniej więcej pojęcie tego, jak to wygląda, więc e, zapraszam do samego, samotnego, samotnej, samodzielnej wizyty właściwie.